Słuchaj, w ciągu zaledwie kilku dni na nasz rynek napłynie kilka miliardów dolarów i ja wszystko dzisiaj wytłumaczę wraz z technicznymi aspektami wykresów oraz ważnymi informacjami, które pojawiły się w ostatnim czasie, dlatego skup się, obejrzyj do samego końca i lecimy z tematem. Zaczniemy sobie od sygnału, który dopiero co nadchodzi, aby móc się przygotować raz jeszcze z zawczasu, ponieważ to nie jest byle jaki sygnał, a mianowicie jest to przecięcie dwóch średnich kroczących, czyli dwusetki tej czerwonej linii oraz pięćdziesiątki. Tak się składa, że możesz kojarzyć te dwie linie. Na tym kanale omawiałem Death Cross, czyli bardzo dramatycznie nazwane przecięcie niebieskiej linii od góry z tą czerwoną, co przyjęło się, że jest niedźwiedzim sygnałem, natomiast historia oraz statystyka mówią po prostu co innego, szczególnie na tym rynku. Dlatego jeśli jesteś na bieżąco z tym kanałem, to wiesz, że gdy doszło do tego rzekomo niedźwiedziego sygnału, no to wówczas paradoksalnie kupowaliśmy i otwieraliśmy longi. Dlatego tutaj na szybko przypomnę, że w trakcie trwania hossy na bazie cykliczności, to tego typu death crossy częściej niż rzadziej wyznaczają nam przynajmniej okolice lokalnego dołka. A do czego tutaj zmierzam, to fakt, że wkrótce dojdzie do Golden Crossa. Czyli raz jeszcze w teorii ten Golden Cross będzie byczym sygnałem, natomiast upewnimy się, czy na pewno, ponieważ wiemy już, że ten wskaźnik bywa nieco omylny. Więc po pierwsze, to ostatnim razem, gdy doszło do Golden Crossa, było to w trakcie wychodzenia z siedmiomiesięcznej, rekordowej wręcz konsolidacji z zeszłego roku, przy której towarzyszyła formacja byczej flagi. I teraz sytuacja ma się również bardzo podobnie i widzimy, że od Death Crossa do Golden Crossa Bitcoin rok temu urósł o około dwadzieścia procent i na chwilę obecną, jeśli zmierzymy sobie mniej więcej o tutaj, no to zobaczymy, że tym razem Bitcoin już urósł wcześniej o wiele więcej, bo na swoim szczycie było to nawet trzydzieści cztery procent, co prawda na chwilę obecną wynosi to trzydzieści i pół procent, ale do tego złotego przecięcia jeszcze nie doszło, więc warto mieć to na uwadze, tym bardziej gdy zerkniemy sobie, co w ogóle stoi za tymi przecięciami, a mianowicie to, aby doszło do byczego sygnału od strony tych dwóch średnich, no to ta niebieska, czyli pięćdziesięciookresowa średnia krocząca, czyli można uznać ją za średnioterminową w stosunku do tej czerwonej, długoterminowej dwusetki średniej kroczącej. Więc jest to jak najbardziej naturalne, gdy cena idzie w górę, no to ta pięćdziesiątka średnia krocząca również idzie do góry, ponieważ jej jedyną rolą jest po prostu podążanie za ceną i uśrednianie w tym przypadku pięćdziesięciu ostatnich okresów, co na wykresie jednodniowym oznacza pięćdziesiąt ostatnich dni. W związku z tym cena musi najpierw urosnąć, aby doszło do tego rzekomo byczego sygnału, co poniekąd jest dosyć paradoksalne i jak widzimy chociażby po przykładzie z ostatniego Golden Crossa, no to w tym przypadku doszło do jego przecięcia przy lokalnej górce, zaraz przed korektą z siedemdziesięciu dwóch i pół tysiąca dolarów nawet na sześćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset, ale przed kolejnymi dużymi ruchami w górę. A poprzednie tego typu przecięcia można było doświadczyć już dwa lata temu. Widzimy, że Death Cross wyznaczył nam idealnie lokalny dołek, natomiast Golden Cross w tym przypadku Mniej się sprawdził jako potencjalny wyznacznik lokalnego szczytu. Po prostu ten impuls wzrostowy był na tyle duży, że ówczesny Golden Cross można uznać jako po prostu sygnał kontynuacyjny do wzrostów, ponieważ tym on właśnie w dużej mierze jest i na tym chciałbym się dzisiaj skupić między innymi. Natomiast pierwszy Golden Cross w całej tej hossie miał miejsce zaraz po wyjściu z konsolidacji po osiągnięciu lokalnego dołka na Bitcoinie. Widzimy raz jeszcze, że miało to miejsce po wzrostach i również po nim doszło do małego odreagowania z dwudziestu trzech tysięcy dolarów na około dwadzieścia jeden i pół. Więc tak, nadchodzący sygnał jest byczy, ale w takiej bardzo krótkoterminowej perspektywie wcale być nie musi. Bardzo podobnie jak wskaźnik Hash Ribbons, który również składa się z dwóch średnich kroczących, których przecięcie wypluwa nam sygnał zakupowy, ale po kapitulacji górników, przez co tak jak podsumowałem w poprzedniej analizie, to w perspektywie średnio- i długoterminowej Hash Ribbons jest świetnym wskaźnikiem, natomiast w perspektywie krótkoterminowej o wiele częściej paradoksalnie wyznaczał nam lokalny szczyt. Natomiast paradoksalnie w perspektywie bardzo krótkoterminowej, no to jak widzimy sobie chociażby po ostatnim przykładzie, sygnał zakupowy pojawił się idealnie na lokalnym szczycie. Z tego względu, że logika, która stoi za tym wskaźnikiem, składa się z przecięcia dwóch średnich kroczących, tylko że jednym z warunków jest tutaj poprzedzająca kapitulacja górników. Oczywiście w takim dużym skrócie, dlatego te przecięcia nie są idealne, natomiast świadomość tego, z czego są one zbudowane, pozwala nam dokonywać jeszcze lepszych decyzji, przede wszystkim na bazie danych i statystyki, a nie na bazie emocji, ponieważ już teraz tobie mówię, gdy dojdzie do tego Golden Crossa, no to na Twitterze czy tam na YouTubie będzie pełno różnych dziwnych, byczych, euforycznych tam nagłówków, tytułów czy postów. I jasne, część z tych predykcji może nawet się spełni, z tego względu, że to jest dobry sygnał do kontynuacji impulsu wzrostowego w średnio- i długoterminowym ujęciu, natomiast w krótkoterminowej perspektywie, no to po prostu warto uważać. No i właśnie w temacie rozgrywania rynku to w ostatnim czasie zdecydowałem się zamknąć dziesięć procent mojego longa z dźwignią trzy iks na Bitcoinie, oczywiście którego założeniami dzieliłem się zawczasu wraz z konkretnymi zleceniami na w pełni darmowym Telegramie o nazwie L C C, który podlinkowałem poniżej pod tym materiałem w opisie na samej górze. Między innymi z tego względu, że właśnie spotkaliśmy się z bardzo ważnym poziomem oporu i gdzieś tam celowałem właśnie w aktualną konsolidację, która ma miejsce. A jeśli oglądałeś moją poprzednią analizę, no to wiesz, że ja przymierzam się do otwarcia kolejnej pozycji na rynku. I jeśli warunki na bazie mojej strategii się spełnią, to ja z pewnością poinformuję o niej na tym Telegramie, a historia pokazała, że opłacało się być na bieżąco i ja nie zamierzam tego zmieniać. Idąc dalej, to po wejściu w weekend warto obserwować, co się dzieje na giełdzie C M E, ponieważ tutaj Bitcoin swoją cenę zamknął przy stu czterech czterystu trzydziestu pięciu dolarach. Zatem jest prawdopodobieństwo, że stworzy nam się luka, a jak jesteś nie od dzisiaj na tym kanale, no to wiesz, że luki z giełdy C M E mają duże prawdopodobieństwo bycia wypełnianymi. Zatem jeśli coś tutaj pojawi się wartego naszej uwagi, to z pewnością poinformuję na tym kanale, więc subskrybuj i po prostu nie przegap najważniejszych informacji. Omówmy sobie jeszcze sytuację E T H, ponieważ tutaj ewidentnie doszło do jednego z największego odbić po ostatnim dołku. Zatem co dalej? Czy rzeczywiście E T H, ten pazur, który pokazał w ostatnim czasie, będzie dalej kontynuowany, czy może jednak raz jeszcze Ethereum zawiedzie? Zatem zerknijmy sobie na dane. Po pierwsze, to na bazie danych on-chain, czyli wskaźnika M V R V Z-Score na Ethereum, możemy zobaczyć, że wraz z ostatnią korektą E T H weszło w rejony na tym wskaźniku niewidziane od czasów bessy, co pokazuje nam skalę, w jakiej E T H zawiodło w tym cyklu. Natomiast można było również potraktować tą sytuację jako okazję do akumulacji dalej, aby przynajmniej sobie uśrednić tą cenę w dół. Ja osobiście kupowałem i dzieliłem się tymi zakupami między innymi właśnie na Telegramie L C C. Natomiast przechodząc do wykresu E T H, no to zobaczymy, że poziom wsparcia, który towarzyszył nam już od prawie trzech lat, wraz z ostatnim dołkiem był przebity. Natomiast tak szybko jak go przebiliśmy, no to równie szybko wróciliśmy na poziomy powyżej tego poziomu. W związku z tym warto mieć na uwadze ten poziom na chwilę obecną dwa tysiące trzysta dolarów jako potencjalny poziom wsparcia, a po tak dużym wzroście jak ostatnio, no to odreagowanie jest czymś po prostu naturalnym, niczym niezwykłym i nie ma wręcz tutaj powodów do żadnych obaw. I jeśli byśmy rzeczywiście spadli w okolice tych dwóch tysięcy trzystu dolarów, to ja będę prawdopodobnie robić zakupy i może nawet otwierać longi z małą dźwignią. Natomiast jeśli już do tego dojdzie, to sobie omówimy wtedy szczegóły. Na chwilę obecną po prostu warto być przygotowanym na wszystko, ponieważ mamy tutaj jeszcze o wiele więcej do obserwacji niż jedna tam linia, bo mamy jeszcze drugą linię, tym razem na moim autorskim wskaźniku R S I Sport, czyli usportowiona wersja R S I, która pokazuje nam między innymi najważniejsze poziomy i na chwilę obecną widzimy, że gdy konsolidowaliśmy się w okolicy tysiąca ośmiuset dolarów, no to powstał nam ciekawy poziom wsparcia, do którego na chwilę obecną widać, że po prostu E T H zmierza i ładnie to się zazębia właśnie z tym białym wsparciem oraz wsparciem na R S I. Natomiast jeśli zerkniemy sobie na wskaźnik M A C D, możemy tutaj zobaczyć, że w ciągu najbliższych kilku dni może dojść do niedźwiedziego sygnału, co jest raz jeszcze no, niczym niezwykłym. Przegrzanie, które nam tutaj bardzo wyraźnie pokazuje liczbowo ten wskaźnik R S I Sport, pokazał sto procent. Nawet widzimy, że histogram na M A C D, czyli te słupki, które pokazują nam odległość między dwoma tymi liniami, sygnałową oraz M A C D, no to przez długi czas nie doszło do żadnego przecięcia na nich. Zatem ewentualna kontynuacja spadku na E T H może się wiązać z zresetowaniem wskaźników i powrotów na takie zdrowe poziomy. Tym bardziej, że ostatnim razem, gdy podobna sytuacja miała miejsce na M A C D, no to jednak niestety miało to miejsce w sytuacji, gdy E T H było na około czterech tysiącach dolarów. Nie mówię teraz raz jeszcze, że spadnie teraz z tych, e, dwóch i pół na, nie wiem, osiemset dolarów. Jednak warto jak zawsze na spokojnie podejść do tematu, zerknąć sobie na najważniejsze wskaźniki i serio wziąć do siebie to, co one przedstawiają. Tym bardziej, że tak jak tłumaczyłem na Twitterze, no to w ostatnim czasie doszło do aktualizacji Pectra na Ethereum i tutaj z takich najważniejszych rzeczy to poprawa skalowalności blockchainów typu warstwy drugie. I widzimy, że chociażby ilość aktywnych użytkowników na blockchainach typu właśnie L dwa, czyli warstwy drugie, no to w ostatnim czasie mocno urosła, ale naturalnie ma to również związek z ogólnymi wzrostami na rynku, więc jest to niczym niezwykłym, że ta liczba aktywnych użytkowników wzrosła wraz z wzrostami, ponieważ więcej się dzieje, więcej ludzi się interesuje, więcej ludzi zaczyna klikać. A przechodząc teraz do wiadomości, to możliwe, że w ostatnim czasie usłyszałeś o kolejnej firmie, która zamierza zbierać kolejne miliardy, aby kupować bitcoina jako swoją strategiczną rezerwę i tym razem jest to Basel Medical Group, czyli tak jak mamy niżej napisane, ticker to B M G L i jest to publiczna firma, która specjalizuje się w medycznych urządzeniach. Nie będę wchodził za bardzo w szczegóły, czym się zajmuje ta firma, skupię się jednak na tym, że zamierzają oni zebrać jeden miliard dolarów, tak jak wcześniej powiedziałem, i chcą się skupić na wsparciu ekspansji w Azji. Ale patrząc chociażby na kapitalizację tego B M G L, która na chwilę obecną wynosi czterdzieści cztery i pół miliona dolarów, no to są to jak najbardziej ambitne plany, ale jeśli zerkniemy sobie na chociażby aktualną kapitalizację B M G L, która na chwilę obecną wynosi czterdzieści cztery i pół miliona dolarów oraz akcję cenową tej spółki na przestrzeni chociażby ostatniego roku, zobaczymy, że osiągnęła szczyt na pięciu i pół dolarach, natomiast aktualnie spadła na, na dwa dolary trzydzieści siedem centów, zatem jest to bardzo duży spadek. Jasne, super, życzę im jak najlepiej, aby zebrali kolejne miliardy i kupowali bitcoina i pompowali nasze torby. Natomiast ciekawi mnie fakt, czy to jest bardziej po prostu chęć podłapania się pod aktualny trend, gdzie wiele uznanych firm zamierza budować swoje rezerwy w bitcoinie i później często odbijało się to na wzrostach wycen tych spółek. No to możliwe, że tutaj był podobny zabieg, tylko że no nie do końca udany. Co więcej, to ten B M G L wszedł na rynek i dopiero w tym roku, w lutym, więc możliwe, że przygotowali po prostu tego typu news po listingu, aby nie było, że cena wyleci najpierw do góry, co no, zrobiła już, osiągnęła te pięć dolarów, po czym po prostu cały czas leciała w dół. I do czego tutaj zmierzam, to fakt, że im głębiej wchodzimy w hossę, im ta adopcja się zwiększa od, od strony dużych, popularnych firm, no to jednak kolejne mniejsze firemki będą chciały się pod to podłapać. Niektórym się to uda, a niektórym, jak możliwe w przypadku, że M G-, B M G L, no po prostu się to nie uda. A w temacie miliardów, no to trzydziestego Maja, czyli siedem dni od momentu, w którym nagrywam ten materiał, dojdzie do dystrybucji pięciu miliardów dolarów od F T X-a do swoich użytkowników i ma się to odbyć w ciągu od jednego do trzech dni od tego trzydziestego maja. Natomiast ostatnie zwroty środków przez F T X jakoś znacząco nie wpłynęły na rynek i myślę, że tym razem będzie podobnie. Ostatnio też wspominałem o wyścigu po stablecoiny, w którym między innymi uczestniczy World Liberty Fi, czyli projekt Trumpów, któ-, którzy mają swój własny stablecoin U S D jeden i tak się składa, że oni teraz skalują tego stablecoina dzięki technologii Chainlink, przez co jest teraz ten stablecoin dostępny na wielu sieciach, na wielu blockchainach. Więc dobrze widzieć, że tego typu giganci współpracują z innymi uznanymi projektami, pchając jeszcze bardziej tą adopcję do przodu. I to by było na tyle na dzisiaj. Natomiast spodziewaj się wkrótce na tym kanale materiału, nad którym pracowałem długi, długi czas i jest on zwieńczeniem tak naprawdę właśnie tego, nad czym pracowałem w ostatnim czasie. Przez to też możliwe widzieliście, że nieco mniej wrzucałem filmów na YouTubie, z tego względu, że po prostu byłem zajęty czymś innym i możliwe, że wkrótce w końcu będę mógł się z wami podzielić. Nie mogę się doczekać, ale tak jak mówiłem, więcej szczegółów już niebawem, więc subskrybuj i bądź na bieżąco, a ja się z tobą teraz żegnam, tak więc do zobaczenia już niebawem i cześć.